Wymienił kilka sytuacji, na przykład ta, że Adam Bodnar jako prokurator generalny nie był dopuszczony jako strona do postępowania, ale mówił też o tym, że był zszokowany tym, że w ogóle odłożono ad acta wniosek o wyłączenie sędziów. I teraz chcę wrócić do wypowiedzi pierwszej prezes Sądu Najwyższego, która w tym studiu powiedziała, czy ja jestem zainteresowana tym, żeby został prezydentem ktoś, kto powie, że ja nie jestem sędzią i że 3000 sędziów ma iść na bruk, czy nie wiem gdzie. Teraz sama prezes Sądu Najwyższego stwierdza, że jest zainteresowana wynikiem wyborów, czyli nie jest osobą bezstronną, niezależną w tej sprawie.
Po pierwsze, no bezstronną, a ma dużo do powiedzenia w kwestii organizacji wyborów.
Bo to jest ta osoba
Ja bym umieściła tę wypowiedź pierwszej prezes w tej białej księdze jako element dowodzenia.
i na przykład w tym piśmie skierowanym do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka?
No, ewentualnie, ale jeszcze coś. Ja podzielam pogląd pana rzecznika Wiącka, że to jest szokujące, dlatego że przecież jak to jest? Jest wniosek, który jest złożony i który nie jest rozpoznany, a mówi się prokuratorowi generalnemu, że on nie ma praw uczestnika procesowego, bo wtedy musiało to by być rozpoznane, tylko jest osobą uczestniczącą. No, to już piruet.
No przepraszam, bo to właśnie to nie jest jakiś metapoziom prawny, ale to jest dość fundamentalna sprawa.
Nie. To logiczne.
Idziemy do sądu w jakiejś tam sprawie i się okazuje, że sędzia, który ma rozstrzygać w naszej sprawie, tak naprawdę jest kuzynem, wujkiem, mężem strony, z którą my się procesujemy. My